Cześć, w tym odcinku recenzja tabletu Lark Ultimate 7i. Jest to 7-calowy tablet z procesorem Intel. Jakość wykonania tego tabletu jest na przeciętnym poziomie. Z tyłu mamy taki metal, ale przypomina on tanie MP3, takie, które są robione podobnie do iPodów. W tych MP3 ten metal zazwyczaj się rysował i myślę, że tu będzie podobnie. Z przodu mamy wyświetlacz 7-calowy, rozdzielczość 1024 na 600 pikseli. Jest to matryca IPS. Powiem, że te szkło, co tutaj mamy, to one nie jest zbyt wysokiej jakości, ponieważ nie wydziela on zimna tak w tych szkłach, co są wyższej jakości, po prostu tak powiem. A jakość obrazu jest średnia. Nie ma dramatu, ale rewelacji też nie ma. Kolory są całkiem niezłe. Kąty widzenia też wydają mi się w porządku. Nasycenie barw jest na średnim poziomie. Niestety słaby jest tu kontrast moim zdaniem. Do tego jeszcze dochodzi dość słabe podświetlenie, a tak właściwie mała regulacja podświetlenia. Po prostu gdy jest to przyciemnione na maksa, a teraz to jest chyba na maksa przyciemnione, to i tak troszkę za mocno świeci mimo wszystko, a nie ma wystarczająco mocnej jasności, także w słońcu będzie problem, jeśli chodzi o ten wyświetlacz z widocznością go. Podzespoły, jakie w tym tablecie zamontowano, są następujące. Procesor, jaki mamy zastosowany w tym urządzeniu, jest to procesor Intel Atom Z2520, wspierany przez układ graficzny PowerVR 544 MP2. Jest to procesor z dość dobrym układem graficznym, jednak nie przekłada się to na wynik w Antutu Benchmark, gdyż tablet Lenovo z gorszym układem graficznym pokazywał 1000 punktów więcej. Tu mamy około 18 609, no można zaokrąglić do około 19 tysięcy, a tam było prawie 20 tysięcy. Przy starcie systemu dość dużo zajmuje pamięć RAM, bo ponad 450 MB, przy czym tablet Lenovo zajmował około 300, także tu po prostu jest dużo aplikacji śmieciowych niestety.
Jest tu dużo syfu typu lemingi, jakieś tam onety, newsy, pogody, sport, onet, zagraj, antywirus jest, plejady są i nie wiem po co to w ogóle jest. Są to aplikacje śmieciowe. Całością zarządza Android wersji 4.4.2 ze starymi sterownikami na pokładzie. Te stare sterowniki powodują po prostu dwie rzeczy. Pierwsze, mamy tutaj dwa paski na dole i u góry, a drugą sprawą jest taką, że gdy włączamy z pasku powiadomień daną funkcję, to zamiast ją od razu włączyć, tak jest to innych smartfona czy tableta z tym systemem, to przechodzi to do ustawień. Także niestety minus za oprogramowanie. Pokażę tu jeszcze tego Androida, żeby było wiarygodne to, co mówię, że mamy tu Androida wersji KitKatowym. Bateria w tym tablecie spisuje się dość przeciętnie, czyli ani dobrze, ani źle. Mogłoby być lepiej, jednak na taką półkę cenową to bym się już zaczynał czepiać. Dodam, iż ładowarka tego producenta działa dość do kitu, no chyba że jako kaloryfer. Przeglądarka internetowa jest niestety mało wydajna, bo Chroma nie mamy zainstalowanego po prostu fabrycznie, także przeglądarka też na minus. Dodatkowo mamy też odtwarzacz muzyki, który niestety prezentuje średnią jakość dźwięku na słuchawki. Dodatkowo MP3 po jakimś czasie oczywiście przeskakują, jak płyta zacięta. Przedni głośniczek, tylny głośniczek, przepraszam, jest dość kiepski. Także dużo przesterowań jest.
This high. Gotta take a minute just to ease my mind.
Także pod względem głośnika też nie jest najlepiej. Podsumowując, jest to ogólnie badziewie. Podsumowanie. Kupując ten tablet otrzymujecie kupa śmieciowych aplikacji, stare sterowniki w miarę nowym systemem, odtwarzacz muzyki, który się zacina, gdy przez dłuższy czas słuchamy na słuchawki, ładowarka, która może pełnić funkcję kaloryfera, To wszystko są oczywiście wady, zalety tego tabletu mogę tylko jedną, czyli wydajność, bo za tą cenę to już by była przesada, gdybym się czepiał wydajności, ale pod każdym względem innym ten tablet jest do niczego. Po prostu firma Intel powinna się wstydzić, że tego typu urządzenie wypuszcza i sygnalizuje je swoim tutaj logiem. Także tablet w skali 1 do 5 mogę dać jedynkę. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.